Tytułem wstępu robimy sobie dzisiaj e, ciekawy teścik porównawczy e, dwóch Tesli i Polestara. E, Tesla dwa tysiące dwudziesty rok produkcyjny Long Range na dziewiętnastocalowych kołach specjalnie, bo na takich samych dziewiętnastkach jest Polestar. I Model trzy Performance również dwa tysiące dwudziesty rok. Obydwa samochody bez pomp ciepła jeszcze przed obecnym liftingiem, bo Polestar również tej pompy ciepła nie ma. Na teście przejedziemy około trzystu do trzystu dwudziestu kilometrów takim trybem drogi ekspresowej, czyli nieco ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę licznikowe, bo ustawimy sobie G P S-owe sto dwadzieścia zgodnie z przepisami i zobaczymy, jaki wynik będzie na końcu tej przejażdżki, które auto będzie miało jeszcze najwięcej soków w baterii, a które być może nie dojedzie. Ja obstawiam, że wygra Polestar. <laughs>
Tak, wygra.
Łukasz, wygra czy nie wygra?
Nie wygra, nie ma szans.
A co wygra? Które auto wygra?
Moje oczywiście, czyli biały long range.
Moje? Nie.
No i bitwa!
Ale normalnie klimatyzację używamy, nie?
No wedle potrzeb. Może jakiś music? Co, kończy wam się już bateria?
Powiedziałem na samym początku, tak? To
dwadzieścia trzy i siedem.
Tak, dwadzieścia trzy siedem.
Średnie zużycie energii w Polestarze na dystansie stu kilometrów dwadzieścia trzy i siedem kilowatogodziny.
Nie dość, że najmniej przejechał, to jeszcze najwięcej zużył.
No ale najcięższy jest. trzy i pół kilowatogodziny <laughs> najmniejsze, ale najszybciej.
A, no tak, bo jeszcze mamy tutaj przebieg dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa zamiast sto, tak jak u nas.
Ale my... Ale my jechaliśmy cały czas sto dwadzieścia trzy kilometry na godzinę, a wy sto dwadzieścia, więc my jechaliśmy szybciej.
Dobra.
Bez komentarza.
Już zawróciliśmy, mamy pięćdziesiąt dwa procent baterii, zostało nam sto osiemdziesiąt sześć prognozowanego zasięgu. Przejechaliśmy sto pięćdziesiąt osiem kilometrów, dwadzieścia i trzy dziesiąte, Model trzy, teraz jesteśmy w long range'u, Model trzy Performance ma podobny wynik. I właśnie sprawdziłem kierunek wiatru i okazuje się, że przez połowę drogi powrotnej będziemy mieli wiatr prawej strony i od połowy drogi do Warszawy będziemy mieli wiatr czołowy, więc będzie gorzej pewnie ze zużyciem energii. I dodatkowo temperatura nam spada. Mieliśmy dziewięć stopni, a teraz jest już pięć.
Wyniki o tyle ciekawe, że na koniec testu Tesla Model trzy Long Range i Performance obydwa miały po dziewięć procent pozostałej pojemności baterii, a Polestar cztery procent. Model trzy Long Range zużył sześćdziesiąt jeden kilowatogodzin na tej trasie, Performance sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny na tej trasie, a Polestar siedemdziesiąt jeden i trzy dziesiąte kilowatogodziny. Natomiast co ciekawe, biorąc pod uwagę to, co pozostało w baterii, to, co zostało zużyte, po przeliczeniu wygląda na to, że pełna pojemność baterii w, w samochodach wygląda następująco: sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin w, w long range'u, sześćdziesiąt osiem w performance i siedemdziesiąt cztery kilowatogodziny użytecznej pojemności baterii w Polestarze. No i jakby oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że Polestar jest nowy, więc jeszcze nie ma mowy o degradacji baterii, która w naturalny sposób jest już w, zarówno w performance, jak i w long range'u. No i najciekawsze w zasadzie w, w, w tych wynikach jest to, że gdyby uwzględnić takie zużycie, jakie było podczas jazdy, to zarówno long range, jak i performance w tych warunkach, bo to też jest istotne, te auta przejechałyby trzysta trzydzieści trzy kilometry, a Polestar przejechałby trzysta szesnaście kilometrów. Więc co prawda zużycie piętnaście procent wyższe, to nie jest mało, natomiast realnie w tym teście przejechalibyśmy siedemnaście kilometrów mniej od Tesli Model trzy, więc nie jest to aż tak duża różnica.
W takim rzeczywisty, w rzeczywistym świecie, gdybyśmy się wybrali na przykład w jakąś, na jakąś wycieczkę czy, czy podróż tymi samochodami, bo mniej więcej i tak musiałyby się ładować w podobnym punkcie na swojej trasie. Więc jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tym, że Polestar mimo swojej dużej masy, bo o tym trzeba pamiętać, że, że to auto jest od modelu trzy cięższe o trzysta kilogramów.
To ze mną możemy powiedzieć, że Polestar jest cięższy jakieś czterysta kilogramów.
No. Biorąc pod uwagę, że ty ważysz trzysta.
Bez obiadu.
To zresztą może nawet pokusimy się o taki test porównawczy wydajności silników, żeby wsadzić do Tesli trzech jeszcze pasażerów wagi ciężkiej, aby go doważyć. Natomiast mimo tej swojej większej o trzysta kilogramów masy, w tym teście realnie przejechało kilkanaście kilometrów mniej niż Tesla Model trzy, co jest bardzo dobrym wynikiem. To tyle w tym podsumowaniu i mam nadzieję, że będziemy mieli okazję się usłyszeć przy następnym teście.